We właściwym czasie. We właściwym czasie. Pieniądze we właściwym czasie. Vivus kropka p l. Pieniądze współczesnych ludzi. Darmo, szybko i wygodnie. Vivus kropka p l. Vivus kropka p l. Pieniądze współczesnych ludzi. Vivus kropka p l. Pieniądze współczesnych ludzi. P L. Pieniądze współczesnych ludzi. Vivus kropka p l. Pieniądze współczesnych ludzi.
Sam sprawdź na vivus kropka p l. Sam sprawdź na vivus kropka p l. Sam sprawdź na vivus kropka p l.
Vivus kropka p l. L. Okazja. Vivus kropka p l. Jest okazja, są pieniądze. Vivus są wakacje, są pieniądze. Vivus są wakacje, są pieniądze. Są wakacje, są pieniądze. Sprawdź na vivus kropka p l. Vivus są święta, są pieniądze. Vivus jest awaria, są pieniądze. Vivus jest potrzeba, są pieniądze. Są wydatki, są pieniądze. Są promocje, są pieniądze. Są pieniądze, są możliwości. Są okazje, są pieniądze. Darmo. Vivus są okazje. Vivus są święta, są pieniądze. Vivus więcej okazji, więcej. Więcej okazji, więcej pieniędzy. Vivus są pieniądze, jest najtaniej. Vivus kropka p l. Żyj po swojemu. Vivus kropka p l. Żyj po swojemu. Żyj po swojemu. L. Żyj po swojemu. P L. Żyj po swojemu. Vivus kropka p l. Żyj po swojemu. Żyj po Żyj po swojemu. Żyj po swojemu. Żyj po Vivus kropka p l. Żyj po swojemu.
Cześć.
Cześć.
Tylko mi nie mówcie, że ta cała Jola znowu dzisiaj nie może.
Może, spoko. Ja ją dzisiaj biorę. Mam dzisiaj techniczny odbiór tramwaja. Myślę, że jej się spodoba.
Czego? To wszystko jedno, najważniejsze, że ubierzesz. Ty, a tak w ogóle jak ta Jola tak codziennie się zajmuje, to ile ty jej płacisz?
Osiem złotych za godzinę.
Osiem za godzinę?
No. A ja wiem, że tu mniej płacą, ale ja mam do niej zaufania.
Osiem złotych!
No wiesz, zaufanie jest bezcenne, nie?
Ścieżka ekologiczna wzdłuż torów już prawie skończona. Zresztą e, za chwilę pani wójt sama zobaczy. Dopinamy ostatnie elementy. Tory sprawdzone, koń sprawdzony. <laughs> O, a to jest pan Mariusz.
A.
Pani wójt. Można powiedzieć, jedyny tramwajarz w całym województwie.
Tak jest, bardzo mi miło. Proszę.
Miło mi. Będę często jeździć na ten tramwaj. Chodź.
Kurna! Tramwaj w lesie puścili.
Na grzyby człowiek pójdzie i pod tramwaj może wpaść.
Widzisz, na tym postęp polega.
Ty, a tego co powozi znasz?
No masz, Mariuszek. Do podstawówki żeśmy razem chodzili.
Użycia Aromactive. Swobodne oddychanie przez całą noc.
Aromactive. Swobodne oddychanie przez całą noc. Swobodne oddychanie przez całą noc. Małe noski. Aromactive. Dostępny w aptekach. Active zmniejsza troski, pielęgnuje małe noski. Aromactive zmniejsza troski, pielęgnuje małe noski.